Wyobraźcie sobie, że tu w tym miejscu...
Czekaj, tu był główny mechanizm, nie?
Nie.
Nie, tu był.
Tu, na dole.
A tu?
Rozdzielnia.
Rozdzielnia.
Piątka. Chodźcie dalej, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Śmiało.
Chodźcie. To była rozdzielnia, nie?
To wczoraj zrobili zabezpieczenie, żeby nie wchodzili.
O, to buty moje stare.
Tu w tym miejscu, gdzie ten kabel uwalili. Tam te pomieszczenie jest całe okopcone w tamtym miejscu.
No widzę, no.
Tam.
Kurde.
A w tym miejscu by moja córka robiła sobie weselne zdjęcia w czasie ślubu.
Tu się ostatnio palił ten kabel, tak? Bo nie słyszałem.
Nie, w sobotę złodzieje go cięli.
Toś to tu.
Tak, tak.
Aha, to jest ostatnia kradzież, tak? Może nie ostatnia, jedna z ostatnich.
Stachera kazał to.
To może, że ja napisać, czekamy na poszkodowanego, bo to po 2 tygodniach się zgłaszają.
Chodźcie tu.
Jak on przeżył, to dzisiaj
Chodźcie tutaj, tak wygląda Innocenty.
Uciekł, nie ma go, nie wiadomo kto to był nawet.
nie ma. Proszę cię, pół miasta, nie?
Ja?
I tak wygląda hala Innocenty.
To jest hala Innocenty.
Państwo polskie popełnia jeden błąd. Hutnictwa nie uznało jako przemysłu strategicznego.
To tak jest, strategiczne.
Co teraz, dzisiaj
To jest
I powinien być wyłącznie krajowy, tak.
widać. Co teraz widać właśnie. No bo konflikty na świecie, może przyszłe konflikty, nie daj Boże.
I tu się lampka zapala.
I tu się zapala lampka, bo do tego trzeba dużo, dużo stali różnego kalibru. A hutnictwo żeśmy pozamykali i teraz no, skrobiemy się po głowie, co tu zrobić szybko. Hutnictwo powinno być przemysłem, gałęzią strategiczną.
Jak zaczynałem pracę w hucie, to nie było za dużo załogi, którzy się znali na hutnictwie. Dopiero przychodzili tutaj nowi pracownicy z Wójcina, z Masłowic, to pamiętam, myśmy mieli, wybudowali, huta wybudowała dwa hotele robotnicze, które w tej chwili służą jako mieszkania dla mieszkańców Siemianowic. Były
Urząd Skarbowy.
Przy urzędzie skarbowym, tak?
baraki też dla tych nowych pracowników. To się kształciło tych ludzi, żeby mieć załogę, bo tych załogi nie było za dużo. Potem dochodziło, pamiętam, to już było po 5000 Osób, a na końcówce to już było 1800, potem coraz to mniej tych ludzi. Także pamiętam, powiedzmy, rozwój tej huty i zakończenie. To, powiedzmy, to tylko wspominać i płakać, no bo to, co widziałem, że tyle ludzi tu w Siemianowicach, to był jej chleb, który, powiedzmy, tutaj mogli pracować w hucie, zarabiać, powiedzmy, korzystać i ze sportowych spraw, i z czasowych spraw. Wszystko było dla załogi.
Przy hucie powstała filia Akademii Górniczo-Hutniczej. To była jedyna mała cząstka wyższej uczelni w tym mieście.
To były lata 80.
Nie było ani przed, ani po. I to też muszę dodać, bo mój tata wykładał w szkole przy hucie ponad 20 lat. Wykształcił zawodowo no, pokolenia młodych ludzi, w większości pracowników huty. I to też jest ważne, bo w tej filii Akademii no, wielu, wielu, wielu pracowników uzyskało tytuły inżynierskie. Rysiu tu między innymi. To byli ludzie, którzy mieli silne podstawy praktyczne, no i uzupełniali to później studiami w filii tutaj. No i mamy na przykład Rysiek, elektryk, metalurg, no to już bardziej wszechstronnie nie można być <laughs> wykształcony.
Ja osobiście z hutą byłem związany 20 lat. Żaden wyczyn, żaden rekord, ale były to dla mnie bardzo ważne lata. Były to lata kształtowania osobowości, kształtowania mojego technicznego zacięcia, bo najpierw się uczyłem jako elektryk, pracowałem jako elektryk, potem metalurg i pracowałem w tym zawodzie. Ukształtowało to, nie wiem, charakter, bo tak to jest, że praca i otoczenie zawodowe kształtuje charakter.
Rozpoczynając pracę w hucie Jedność, byłem i sportowcem, grałem hokej na trawie, a prezesem klubu Siemianowiczanka od lat 60. byłem wiceprezesem, a od lat 80., jak zmarł dyrektor Gamrat, zostałem prezesem klubu, gdzie byłem 18 lat jeszcze prezesem klubu. Klub się rozwijał. Siemianowiczanka to była silna, powiedzmy, społeczność sportowa. Hokej na trawie, to byli mistrzowie Polski, piłkarze, tam taki Łysko czy Maszczyk, to byli kadrowcy.
W ogóle park Pszczelnik z boiskami, z pływalnią, sprawy powiedzmy socjalno-bytowe, sportowe były na wysokim poziomie w hucie. Tutaj akurat teraz żeśmy rozmawiali tu z kolegą żłóbki, przedszkola, przychodnie, bo tą przychodnię, która jest, to budowało SOWI, nasz Samodzielny Oddział Wykonawstwa Inwestycyjnego.
No Jana Pawła.
To, co też wspominaliśmy o szpitalu, Huta bardzo dużo inwestowała w szpital. Mieliśmy niesamowitego, dobrego lekarza, tam można powiedzieć mojego kolegi też serdecznego, doktor Saky. To był specjalista, powiedzmy, od spraw poparzeniowych.
Twórca.
To, co tutaj akurat wspominaliśmy już o tych ośrodkach wczasowych. No, ta więź międzyludzka była bardzo wysoka. Także huta dbała o te sprawy, powiedzmy, pozazawodowe, żeby ludzie mieli, powiedzmy, rozrywkę, mieli, powiedzmy, zabezpieczenie zdrowia.
Związany jestem, byłem i jestem bardzo emocjonalnie z tym miejscem. I mimo że tego miejsca już nie ma, tej huty nie ma, tak jak powiedziałem, staram się wszelkimi kanałami, sposobnościami, znajomościami, próbuję przywrócić jakąś pamięć o hutnikach, o tej hucie i jakoś tych hutników uhonorować. Bo no, muszę powiedzieć, że żenująca jest opowieść, jak tych hutników potraktowano na koniec w tej hucie. Powiem szczerze, że znam wielu, którzy do dzisiaj pensji nie dostali. Znam wielu, których wtedy wyrzucano z domów zakładowych, z mieszkań zakładowych. Tych ludzi, którzy w tej hucie pracowali naprawdę ciężko, bo to nie były warunki pracy <laughs> takie, jakie my mamy dzisiaj, jakie możemy sobie wyobrazić. Nie, nie, to były moje pierwsze, tak na marginesie, moje pierwsze wrażenie, jak jako kilkunastoletni chłopiec razem z ojcem, który chciał mi pokazać swoje miejsce pracy, zabrał mnie do huty i pokazał Mannesmann, to wtedy myślałem, że trafiłem do piekła. Takie tam były warunki pracy.
Ja tylko mam taki zawód, że zakończenie pracy huty odbyło się właściwie bez kamer, jak się to mówi. Kopalnia jak zamykano, ostatnia wywózka w wagoniku węgla, to było, orkiestra górnicza grała i było duża impreza, duże wydarzenie, a huta niestety ginęła w samotności, w bólach i bez perspektywy.
Zapomnienie od razu, tak.
Zastój był w stanie wojennym, zastój.
Mhm, to wtedy był taki kryzys.
A później, wcześniej już się zaczynało, bo to te lata 80., a potem 90.
Mhm.
to było bardzo, powiedzmy, taki rozruch, powiedzmy, we wszystkich sprawach i socjalnych, i produkcyjnych. Już no, na stalowni na przykład już się odlewało stal wysokiej jakości, bo to, co tutaj koledzy mówili, już przyszli inżynierowie, już ta nowa kadra dochodziła, także to huta się rozwijała.
Tak tutaj Stanisław mówił, lata 70., no 80. już gorzej, ale 70. i lata 90. było dużo socjalnych spraw, a 70. jeszcze inwestycja, ale najważniejsza rzecz to była ta decyzja o walcowni ciągłej rury. Ona zdominowała to, że niestety huta już nie była przewidziana do inwestycji, to było w końcu to huta, spółka akcyjna Skarbu Państwa, więc zakład państwowy. Niestety uzależnieni byliśmy od środków finansowych, które przydzielano gdzieś tam oczywiście wysoko. Cała inwestycja miała kosztować, czy kosztowała już 500 milionów złotych, ówczesnych złotych, i brakowało jakieś 80 milionów złotych na uzupełnienie, odnowienie tego sterowania, czyli nowe okablowanie, informatyczna część i tak dalej.
No cóż, trzeba ją było zmodernizować. Zmodernizowało się ją na papierze, maszyny zostały przeglądnięte, pewne rzeczy powymieniane i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I proszę sobie wyobrazić, że ta stara huta no, praktycznie wybudowała do samego końca najnowocześniejszą walcownię w Europie, jedną z najnowocześniejszych na świecie w technologii ciągłego walcowania rur bez szwu.
Po Chinach to była druga taka walcownia.
No to potem.
I ja osobiście nawet zwiedzałem postawioną już walcownię, która w zasadzie, no cóż, wystarczyło
Nie wiadomo, czemu nie została
przekręcić guzik i uruchomić. Z tego co wiem, nie znam szczegółów, bo już wtedy byłem poza hutą. Z tego co wiem, brakło środków. Albo dobrej woli, albo
Ktoś tam mieszał.
ktoś bardzo, bardzo nie chciał, aby ta walcownia zaczęła produkować konkurencyjny w Europie produkt.
Tak, tak. Konkurent.
Tchnę trochę optymizmu, a i powiem takie cyfry, czy dane. Huta Jedność, tak jak tutaj mówiliśmy, zatrudniała ponad 5 tysięcy. Jak wszedłem do huty koniec lat 60., to było 5,5 tysiąca ludzi zatrudnionych. A produkowała nawet w szczytowym momencie, nie wiem, około 150-200 tysięcy ton rur rocznie.
I zatrudniała, tak jak mówię, 5,5 tysiąca ludzi. W tej chwili ta walcownia nowa, która ma być lada moment otwarta, Cognor, dla porównania ma produkować 450 tysięcy ton wyrobów walcowanych i zatrudniać 150 ludzi. Więc to pokazuje, te liczby pokazują tą skalę zmian technologicznych i jakościowych.
Zmian, tak? Technologicznej.
No i niestety możemy ronić łzy i sam przeżywałem to, chodząc po terenie jeszcze huty ze Stasiem. Tutaj jak 10 lat temu kręciliśmy film, na jeszcze hale były, jeszcze stała hala Innocentego, Mannesmana.
No tak jest. Nie wiem, komu dziękować, ale mamy teraz Cognora. To taki, że tak powiem, nie wiem jak to nazwać, chichot
Historii.
historii. Mimo wszystko to hutnictwo wróciło do Siemianowic. Piękna, cudowna, bo <laughs> zwiedzałem jeszcze nieuruchomioną walcownię Cognora, kształtowników drobnych na gorąco. I no to jest majstersztyk. Rzeczywiście znowu poszliśmy lata do przodu, jak Zbyszek mówił, 450 tysięcy ton, 150 osób. <laughs> No ta brać hutnicza bardzo skurczona już teraz, prawda? No ale przynajmniej mamy w Siemianowicach znowu kawałek huty. No i chyba z tego tylko trzeba się cieszyć, no bo nie odwrócimy historii tutaj. Cieszmy się. Tyle.